Dobra, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym i zarazem już e, ostatnim odcinku z gry Batman Arkham Origins. No i dzisiaj chciałbym Wam e, pokazać jeszcze ostatnią rzecz taką w tej serii. E, I tak, będziemy się kierować do dzielnicy Zaułki. E, tutaj, e, jak będziemy poruszać się po tej dzielnicy, to w pewnym momencie powinniśmy dostać jakieś zgłoszenie. E, I to powinno nam zapoczątkować y, y, misję, gdzie mamy schwycić kolejnego przestępcę. Ogólnie jeszcze dwóch nam brakuje, ale tak, z tym drugim przestępcą to może nie jest jeden pojedynczy jakiś y, zły, a y, pakiet takich e, przestępców. E, oni są chyba nie jacyś bardzo istotni, to są po prostu uciekinierzy z Blackgate, z tego więzienia. I możemy sobie po prostu ich pochwycić. Tylko że nie będę wam tego pokazywał, bo będą to powtarzalne rzeczy. To jest zawsze z tego, co patrzyłem. Wow, teraz strasznie tej gra mi zwolniła. No, bardzo. Także dajcie mi chwilkę. Dobra, witam was już ponownie. Okazało się, że e, zwyczajnie komputer sobie coś tam instalował, aktualizował e, w systemie, no i musiałem właśnie przeczekać to. No i jak widzicie, już teraz jest normalnie. Zwiększyłem też na ten odcinek e, detale e, z powrotem do tych wysokich, żeby wszystko było tak jak poprzednio. Tak więc... E, cóż, cel mamy taki, żeby po prostu latać sobie po tej dzielnicy i chyba z tego co wiem, po jakimś czasie powinniśmy dostać jakąś informację. O! A już mamy coś tutaj. Okej. Zobaczmy. I to powinno chyba nam aktywować tą misję.
Nothing here.
Hm. No proszę.
Shiva. Trying to collect the bounty.
That's just a consolation prize, in case you fail the test.
Test? I don't have time for this.
Somewhere in New Gotham, an innocent man is about to die. And we both know you won't allow that. So the question is, can you find him, Batman? Can you save him?
Okej. Znajdź niewinnego człowieka. No dobra. Zaznaczmy sobie. Pierwszy test Shivy. No i cel na ten odcinek jest taki, żeby wam tutaj zaprezentować e, całość tej e, misji. Może nie dla Shivy, a właśnie tego, żeby tutaj schwycić, pochwycić ją. I cóż, jeśli chodzi o kolejną serię, e, no bo tutaj, tak jak mówiłem, no kończymy e, Batmana. To już ostatni odcinek będzie z tej serii. E, no jeśli chodzi o kolejną, to będzie gra, e, o której też mówiłem już, ale tutaj przypomnę tylko. E, The Walking Dead, e, sezon pierwszy. Jeśli chodzi o kolejne sezony, to oczywiście wiadomo, będę chciał je przejść, ponieważ ja posiadam akurat wersję, to się nie, nie nazywa Complete Edition, tylko Definitive Edition, więc edycja taka no już ostateczna, gdzie tam jeszcze nawet trochę jest grafika poprawiona, z tego co widziałem. Także fajnie i, i oczywiście mamy tam wszystkie sezony, wszystkie dodatki do wszystkich sezonów, jakie tylko wyszły. Także taka już edycja, gdzie kupując tą edycję e, gwarantujemy sobie tak naprawdę e, dostęp do wszystkiego. A kupiłem tą grę naprawdę tanio, bo e, cóż, no ta wersja definitywna e, pozwala na grę na mniej więcej czterdzieści, czterdzieści parę godzin nawet, bo licząc wszystkie dodatki, jakie tam mamy, no jest tego sporo. Trzeba przyznać, jest tego sporo, bo sezonów wyszło w sumie chyba pięć. Była jeszcze jedna część dodatkowa. Więc no, no jest tego sporo, jest. No ale to tak jak mówię, na razie tym pierwszym sezonem się zajmiemy, a w przyszłości będziemy sobie powoli przechodzić kolejne. I będziemy grać oczywiście ze spolszczeniem, także tutaj... Okej. No, chciałem zrobić przewrócenie w walce, ale coś się nie udało.
O, proszę. Chyba sześćdziesiąt pięć. Tutaj miałem mnożnik, więc naprawdę świetnie to wyszło. Nie wiem, czy to byli ci, których mieliśmy pokonać? Kurde, ja tego gościa w ogóle nie widzę, ale... Czekajcie, tu mamy też... Proszę bardzo. O, przy okazji kolejny poziom. To sobie jeszcze coś odblokujemy. A tutaj mamy nowość. Aha. Ciosy krytyczne. Kończę zadanie poszukiwania Shivy. Aha. Hmm, pomyślne użycie ciosu krytycznego to połączenie idealnego wyczucia z potężną siłą. Cios staje się krytyczny, gdy zostanie wyprowadzony zaraz po poprzednim uderzeniu. Okej. No i tutaj możemy coś sobie jeszcze kupić. Eee, to nie wiem, może ten podwójny batarang niech będzie. Nie wiem, być może tutaj musimy wejść. Bo nie widzę tego gościa w ogóle. No, mamy go.
Oh, no. No, no, no. Please don't hurt me, Mister Bat. I didn't do anything. They ambushed me, strung me up. I don't want to die.
Okej. No dobra, spróbujemy mu pomóc. Rzecz jasna.
Wait! Don't leave! If you leave, I'll die!
Dobra, niszczymy to. No zobaczymy, ile nam zajmie w ogóle ta misja. Wow. Okej. Aj. Kurde, no.
Dobra, to było to ostateczne uderzenie. A, i teraz... No tak, bo mamy zablokowane to. Więc musimy tak się przedostać. Aha, jeszcze drugie miejsce mamy.
Save me!
Dobra, to niszczymy. Hmm. Dobra. No i to by było na tyle. Dobra. To chyba możemy już tutaj rzeczywiście się wydostać. No i uratować tego policjanta. Proszę bardzo.
Please, don't hurt me.
Who did this to you?
They were all covered up, like ninjas.
Shiva.
Who?
Where are they now?
I don't know. My partner shot one of them and split. They finished stringing me up and took off after him.
You should call the precinct, have them send a car for you, then find some place to wait.
Will do. Thanks.
No dobra.
I should be able to pick up a blood trail.
Okej. Tu mamy coś.
This should lead me to the other officer.
Podążaj za śladem. Okej. Możemy też biegać sobie, okej. Bo chyba w Arkham Asylum na przykład nie można było biegać. Z tego co pamiętam.
No tu na szczęście możemy, więc no, jest przyjemniej zdecydowanie. Można dużo szybciej sobie przechodzić takie na przykład zadanka jak tutaj. Tak to musieliśmy iść. A jeśli automatycznie zaczęliśmy biec, to wyłączał nam się tryb detektywistyczny. Więc tutaj
Joker's gonna stick around after tonight? They got the guy locked up.
jest moim zdaniem dużo przyjemniej to zrobione.
Yeah, I figure it's gonna be Oh, come on. You and I both know that no one here stays behind bars for long. So I guess what I'm asking is, once he's out, you think he's gonna stay?
No dobra.
Probably. Sounds like he's got
Naprawdę fajnie jest zrobione to, że ta peleryna Batmana jest tak mocno postrzępiona, na przykład po takiej walce jak tutaj mieliśmy.
Cobblepot are gonna like that. Third guy messing up their system.
No widać naprawdę duże uszkodzenia tej peleryny.
Just what we need.
Wiem, że dzisiaj może już to nie robi aż takiego, no nie wiem, wrażenia. No ale jak na dwa tysiące trzynasty rok, chyba w trzynastym wyszła ta gra, chociaż może w dwunastym nawet. A, wiem, że za skanowanie tych, yy, tego się dowiedziałem właśnie. O. O, że za skanowanie tych symboli właśnie dostajemy też punkty. To się dowiedziałem tego w sumie z internetu. Dobra. No idziemy tymczasem dalej. Zobaczymy, czy na tym odcinku, kurczę, uda się ją pochwycić. Widzę, że trochę dłużej to trwa. Wszystko. Dobra. No i mamy tego policjanta, no. Niestety chyba nie udało się mu przeżyć. Znowu ona. Hm.
Why did you kill him?
Because you wouldn't. He was corrupt, a murderer.
But there's no justice in this.
What do you know of justice? Behind bars or beyond them, these people never change. As long as they live, Gotham is stained.
This isn't the way.
And here I thought you might understand. Still, the test must continue. Meet me at Sheldon Park.
Hm. Dobra. No to w takim razie ustawiamy sobie cel.
Spotkanie z Shivą. Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, czy dojdzie do jakiejś walki, czy... Czy jeszcze nie, no bo do walki pewnie w końcu dojdzie. Tak przeczuwam. Byłbym naprawdę zaskoczony i chyba nawet niemiło zaskoczony tym, jeśli do jakiegoś takiego starcia z Shivą nie doszłoby, patrząc na to, że jednak zna się ona na technikach walki wręcz, więc no idealnie pasuje do konfrontacji z Batmanem. No i też na zakończenie tej serii. Hm. Jednak może się uda yy, skończyć tą misję w tym odcinku. Tak stwierdziłem, że może niekoniecznie. Patrząc na to, że to był dopiero pierwszy cel, ale się okazało, że już mamy mm, dwa zaliczone i teraz będziemy się wybierać do trzeciego.
What are the odds? The Bat's here! I've been waiting to punch someone all day. Ah, yeah, baby!
Dobra.
Check that out!
Kurde, no.
Hold on, just give me a sec to explain. Kind of smoke.
Aj tam. Naprawdę ci snajperzy są okropni. Hm. O, i tutaj mamy Enigmę. Chociaż dziwne, że nie Shiva się pojawia tutaj, no ale...
And here I thought I'd finally met my intellectual equal. So much for that.
Cóż. Tak to wygląda w tym przypadku. Dobra, może jednak właśnie byśmy poszli najpierw do tego snajpera. Bo widzę, że on może nam to jednak sprawdzić. Niemiłe problemy.
Whoa, no! I see you. Keep your eyes open. Let's get in on that fight.
O. Kurde, no. Dobra, mamy to. No i udajemy się do tego parku w takim razie. Czy tam w sumie tutaj do środka, tak. Już myślałem, że będzie to na otwartej przestrzeni. No ale dobra.
Why did you come? Don't you have a city to save?
You killed a man.
Yes, a lesson that seems lost on you. And many more will die if you do not learn it.
Then you'll stand trial for all of them.
<laughs> I admire your passion, though your cause is flawed. Now, let us fight.
Dobra, okej.
Now.
O kurde. No dobra. Aj.
Dobra.
Do not...
Aj. Niestety palec mi z analoga zleciał i...
Well fought. It is time to be tested. Earn your place or die. Let's test you. A lesson. Now we'll see if you are worthy.
Dobra, ładnie.
You can't...
O. Pięknie. Dobra. No to wykańczamy ją.
Now pay it. Do not just you lack focus.
Aj.
The test is ended, and with it your life.
Dobra.
Enough!
Hm.
Skilled, honorable, devoted.
No i proszę. Mamy to. Mamy też osiągnięcie.
I see now why the Master has chosen you. It seems we have both learned something today.
I don't care about you or your master. I'm bringing you in.
No, you're not. But you have earned a reprieve. I hope in time you come to realize how wrong you are about Gotham. It is not meant to be saved. It cannot be saved. Only cleansed. And from the ashes, reborn.
Alfred, I'm sending you two sets of coordinates. One is for a body, the other's for a survivor. Make sure they get to G C P D.
Of course, sir. Shall we consider the case closed, then?
For now, I doubt tonight's the last I'll see of Shiva.
Hm. Shiva nadal aktywna. Oczekiwanie na plik poszukiwanego. No i proszę. Pokonana. Aczkolwiek nie schwytana. Mamy jeszcze jedną tu postać. Ciekawe, o kogo chodzi. Bo chyba Enigmę mamy już tutaj gdzieś. W tych naszych tutaj... Tak, mamy Enigma.
Hmm, to ciekawe. W każdym razie, e, jeśli chodzi o te rzeczy, które chciałem wam zaprezentować, to e, już to zrobiłem. E, udało mi się tutaj pokazać wam, myślę, całkiem sporo rzeczy. Mamy też tą modyfikację jeszcze na koniec e, dostępną, co mi pewnie pomoże w przyszłości. E, tutaj jeśli chodzi o te rzeczy, no to mamy jeszcze jednego mm, niezamkniętego przestępcę. Jeśli byśmy po prostu e, sobie podróżowali po Gotham, e, to w końcu odezwał się by do nas e, Gordon, e, komisarz Gordon i poinformował, że z Blackgate uciekli przestępcy, no i czy nie możemy pomóc w schwytaniu ich. I tutaj byłoby tak, że mielibyśmy dwudziestu takich przestępców, ale mówię, to są powtarzalne rzeczy, więc stwierdziłem, że chyba nie ma sensu wam tego pokazywać, bo byśmy musieli od punktu do punktu latać i walczyć. I w sumie nie byłoby żadnej takiej, myślę, ciekawej fabuły z tym związanej. Tutaj jednak z tą Shivą było trochę inaczej, no bo jest to jedna konkretnie osoba i, i tyle. Tak więc cóż, dziękuję wam za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobała. No jeśli chodzi o mnie, to jak najbardziej e, gra godna e, ogrania, zwłaszcza że teraz, e, jeśli ogólnie e, jesteście graczami pecetowymi, no to możecie sobie kupić klucz do całej kolekcji Batmana, gdzie dostajecie wszystkie części e, właśnie Batmana, chyba też z, z tym Origins właśnie. E, I e, to jest edycja, gdzie dostajecie chyba też w ogóle wszystkie D L C do wszystkich gier e, w tym pakiecie. E, I, i ja kupiłem taką edycję za chyba jakieś czternaście złotych, akurat jakaś promocja była, więc naprawdę warto, bo jest to kawał świetnych gier do grania, które pozwolą wam się nacieszyć przez no, paręnaście ładnych godzin. Patrząc na wszystkie części, no to paręnaście, a nawet kilkadziesiąt godzin na pewno. Jeśli zwłaszcza będziecie chcieli wymaksować te części, to, to myślę, że spokojnie z siedemdziesiąt osiemdziesiąt godzin przed wami gry, jak nie więcej. Także cóż, dziękuję wam za oglądanie tej serii. Jeśli chodzi o kolejną, to tak jak już na tym odcinku mówiłem, zabieramy się za The Walking Dead, sezon pierwszy w wersji Definitive Edition i od razu ten pierwszy sezon zrobimy sobie też z D L C, więc na koniec zostawię sobie jeszcze te D L C-ki i cóż, to by było na tyle. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, no i do usłyszenia na kolejnych odcinkach, na kolejnych seriach na kanale. Na razie.